Dzień dobry Państwu, nazywam się Elżbieta Kwaśny, jestem wicemistrzem Europy we fryzjerstwie artystycznym, członkiem Bea Beleza Art Team. Zaprezentuję Państwu lokówkę VS3, dzięki której uzyskamy fryzurę falistą. W zależności od długości przytrzymania włosów na lokówce będziemy mieli mocniejsze bądź słabsze fale. Ochrona włosów przed szkodliwym działaniem wysokiej temperatury jest bardzo ważna. Ja użyłam sprayu Heat Protection HH Simonsen. Do rozczesania włosów, wydzielenia separacji i tapirowania użyłam szczotki Styling Brush HH Simonsen. W stylizacji włosów pomogły mi klipsy Bea Beleza, które posiadają podwójną dźwignię. Aby utrwalić efekt końcowy, spryskałam włosy lakierem HH Simonsen.